Dzień dobry kochani, jest 4 marca i to, że wiem, że jest 4 marca, wynika z tego, że ja zawsze przed nagraniem sprawdzam, który jest dzień, <laughs> bo <laughs> jednak ten czas izolacji pandemiczny troszeczkę sprawia, że zupełnie szczerze zlewają mi się dni. Naprawdę. Gdyby nie było kalendarza, to ja już bym nie wiedział, czy dzisiaj jest piątek, sobota, niedziela, jaki dzień i w ogóle no totalnie mi się to zlewa. Nie wiem, czy wy też tak macie. W każdym razie tak, to, że widzę, że jest kalendarz i mogę na niego spojrzeć i wiem, który jest dzień, to dużo, dużo jednak ułatwia. Dzisiaj nadal święta, jutro też spokojny dzień, więc dzisiaj relaksująco i to też Wam zalecam, żebyście się wyluzowali, odpoczęli, posiedzieli po tym żarciu, ci, którzy żarli, a ci, którzy nie żarli, to też niech siądą, niech odpoczną. No każdemu się należy, nie? Wszyscy ciężko pracujemy, więc dobrze chociaż mieć parę dni takiego oddechu. Więc tego Wam życzę. Odpocznijcie. A ja serdecznie oczywiście, no zgodnie z tutaj zasadą, chciałem serdecznie podziękować wszystkim z 358 osób, które zdecydowały się zasubować kanał. Dziękuję za suby, więc za to bardzo dziękuję. I oczywiście zachęcam innych, jeżeli macie ochotę, zostać tutaj i być częścią tegoż szalonego projektu, który nadal nie wiem, czy to jest najlepszy, czy najgorszy mój pomysł, ale <laughs> zobaczymy po jakimś czasie. I powiem wam szczerze, miałem dni zwątpienia. Miałem takie dni, że mówię, no nie dam rady dzisiaj. Nie dam rady, nie nagram, nie ma szans. Jest albo za późno, albo już totalnie nie mam siły, ale na tym braku siły zawsze też coś w tej głowie zaświeciło i mówię, a dobra, to dzisiaj troszeczkę inaczej. Więc cieszę się, że ten kanał jest na tyle elastyczny, <laughs> że naprawdę mogę wrzucić tutaj każdy iskierkę mojego mózgu i to jest okej. I to jest fajne. To jest właśnie, to sprawia, że właśnie dlatego mi się chce i mam ochotę dalej to robić. Mam nadzieję, że dociągnę do tego pełnego roku. Trzymajcie kciuki i za wszystkich, którzy trzymają kciuki, za wszystkie kciuki trzymane chciałem podziękować oczywiście także. Nie przedłużam. Widzimy się oczywiście jutro, bo odcinki codziennie... Już mi się plącze język. Bo odcinki Dziękuję za suby pojawiają się codziennie. Ci, którzy oglądają, to wiedzą. Ci, którzy nie oglądają, to już wiedzą. Buziaki, trzymajcie się. Widzimy się jutro. Pa!